Witam was w nowej serii. Ja jestem Nightfer i zapraszam was do Tomb Raider 2 The Dagger of Xian. Ten napis tutaj starring Lara Croft to nie to, nie ten tytuł. I więc co? Co w tej części będzie? No, będziemy ścigać tego tutaj pana z bronią pod tym napisem.
W czarnym kostiumie, który powinien mieć czerwony szalik, ale się grafika zepsuła. Jak zawsze, w każdej części Tomb Raidera, tej starszej generacji oczywiście. Tak więc sztylet Xian. Sztylet, który powoduje, że wybraniec z jakiegoś tam rodu, który przekuje swoje serce tym sztyletem, staje się smokiem. Tyle mi wiadomo. O, teraz lepiej. Dobra. Ta część, jak i pierwsza, też ma swoje problemy z rozdzielczością. Więc tak naprawdę ja mam teraz gierkę w okienku, wy tego nie widzicie. Oczywiście. Ale i tak jest problem z ogólnie nagrywaniem i cutscenek, więc cutscenki są powiedzmy, że doklejane. To mi spoilerujecie. W tej części zacznę najpierw od rozgrywki, później od domu Lary, bo domek Lary się trochę pozmieniał. A poza tym do domku Lary jeszcze wrócimy po głównej rozgrywce i dopiero wtedy będziemy mogli sobie pozwiedzać posiadłość, poćwiczyć coś tam. Bo teoretycznie zawsze zaczyna się od domku, bo tam jest sala treningowa, jak było w jedynce, tutaj chyba jest wybieg treningowy na zewnątrz budynku. I teraz będziemy mogli jakby opuścić ten budynek. Bo pierwsza część Lara wróciła. No, powiedzmy, że wróciła albo się przeprowadziła do tego domu tej posiadłości. A tutaj po prostu już mieszka w tej drugiej części. Ale tyle mojej gadaninki. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Jest ok. No to zacznijmy nową gierkę. I zapraszam na seans.
I teraz trafiamy do takiej jaskinki. Jesteśmy teraz pod wielkim murem. Na cutscence widać, wylądowaliśmy tu. Pierwszy zapis. Tak, wielki mur. Wielki chiński mur. Tak, tam odlatuje nasz kochany samolot. Helikopter. O, tutaj taki triczek jest na wskoczenie. Nie ma tygryska. To jest moje drugie podejście do tego nagrywania. Sterowanie. Pojawił się tygrysek. Łe, bo jeszcze nam zje życie. Tutaj jest taki problem, że tych apteczek w porównaniu do pierwszej części jest bardzo mało. Więc tutaj jedynym poziomem trudności jest życie, a drugim poziomem trudności jest znaczy tutaj drugą rzeczą, takim utrudnieniem jest ilość przeciwników. Patrzcie, drugi ten tygrys. Tak, teraz zebrałem sekret. Mamy tutaj taki stoper, w którym mierzy nam czas danego poziomu, mierzy nam ogólnie statystyki. Ile zużyliśmy apteczek, ile przeszliśmy, jaki dystans przeszliśmy, ile zabiliśmy przeciwników, zużyliśmy amunicji i sekretów ile zebraliśmy. Tu są 3 sekrety. Na każdym poziomie są tylko 3. Są to po prostu takie smoczki, o, figurki smoczków. I ich jest 3. Jest srebrny, złoty i taki jadeitowy, ale dla mnie jest zielony. Morska zieleń. I po zdobyciu wszystkich trzech mamy fanta w postaci jakiegoś pakietu amunicji, apteczki, coś takiego, może jakaś nowa broń. No, więc ja postaram się wszystko zebrać. I teraz się przyznaję, będę korzystał czasami z Wikipedii, żeby znaleźć ten sekretnik, ale to tylko w niektórych, żeby sprawdzić.
Coś, co ułatwi rozgrywkę, bo tutaj jest koszmar, żeby w ogóle przeżyć. Nie będę gadał o czwórce, bo czwórka to też nas czeka, jest trudniejsza o powaloną logikę przechodzenia między poziomami. Dobrze, jesteśmy w końcu w wielkim murze i tutaj oczywiście co? Różne zabezpieczenia są. <laughs> Tu trzeba dobrze wszystko. O, udało się. Tutaj sobie pociągniemy za dźwignię i się otworzą drzwi. Brawo. To chyba jest czasówka. Albo i nie. I już na start drugi przeciwnik. Kruczki. Albo sępy. To wygląda bardziej na kruki, bo czarne. Sępy były chyba w innym poziomie. O, kolejny. I idziemy. To jest potrzebny
No.
klucz. Tak, tutaj jest. Ona mówi, że nie ma klucza. No. Więc musimy zejść tutaj. To skaczemy. To jest pęd, trzeba nabrać i skoczyć. O, kołek się udał nawet. Co tu jeszcze? Może odniosę się do wyglądu Lary, jak tylko wyjdziemy z wody. Nauczyła się nowych ruchów. Nauczyła się robić fikołka pod wodą. Jej. Mamy naszego lwa, który zaraz mnie dopadnie. Jak mogliście zauważyć, Lara ma teraz długiego kucyka, a nie takiego dildolka, który zwisał jej z głowy z tej poprzedniej części, zawinięty w bandaż. Teraz ładny, długi kucyk, który ma swoją fizykę. I na start od razu dostaliśmy też shotguna. I kolejny przeciwnik. Pajączki, które będą nas papciać. Tutaj.
To ja sobie jeszcze sprawdzę. Wszystko jest ok. Nie, nie udało się. Więc wejdziemy po drabince. Mamy kolejny zardzewiały kluczyk pewnie.
Aha.
Plastiki. Tak. Oj, straciłem życie. Nie chciałem tego. Idziemy dalej. Ło, i znowu pełno pajączków. A jeden od tyłu chciał wziąć. No, tutaj nasz pan poprzedni Indiana Jones próbował zdobyć ten sztylecik, no ale niestety umarł.
Aha.
Pajączki go zjadły. I zostawił nam tam apteczkę dużą i naboje do shotguna. Oczywiście tutaj oszczędzam amunicję. Korzystam tylko ze zwykłych pistoletów. To będą ciężsi przeciwnicy, to wtedy dopiero. Tutaj są pułapki, jak widać na ścianie. Wyrzutnie jakieś takie. Zaraz zobaczymy czego. A, ich nożyków, shurikenów, dysków, jakkolwiek to nazwać. Można by było to przejść normalnie, ale tutaj jest bardziej bezpieczna droga. Tutaj też Lara ogólnie masz też bardziej zaokrąglony biust niż w poprzedniej części. Łe, nie zapisałem, o nie. Jeszcze jak umrę, to będzie kilka. Nie biorę tego, co tu jest.
To były magnumy. Dobra, zapiszę tutaj. Moglibyśmy mieć teraz chyba 3 dodatkowe bronie. Były magnumy, ale spokojnie jeszcze magnumy możemy dostać później. Tutaj ważne, żeby zebrać tego smoczka. To jest właśnie jadeitowy smoczek. Tego zielony. Jakkolwiek to nazwać. Tutaj spadamy. I jest spokój. Wylądowaliśmy koło takich ostrzy. Znowu zapis. Ok. Tutaj znowu pajączki. Będzie jakiś jeszcze? Tu jest tyrolka, której będziemy mogli zjechać na dół. Znaczy no, na drugą stronę, bo tutaj na dół musimy zejść. Bo na dole jest chyba sekret, bardzo fajna rzecz. Idziemy spotkać naszego chyba starego kumpla. Przed roku. Dobra, dostaliśmy flary. To też jest nowa rzecz w tej części. Bardzo się przydadzą flary w ciemnych miejscach. To teraz w dół. Najlepszy trik, żeby jak najszybciej zejść w dół. No dobrze, idziemy. Idziemy. Pełno szkieletów. I zobaczcie. Proszę Państwa, on wrócił. Pan T-Rex. O, zebraliśmy wszystkie smoczki. Dostaliśmy granatnik. Też nowa broń w Tomb Raiderze. Będzie tego więcej. On się bardzo przyda.
Więc teraz spróbujemy zabić tego T-Rexa. O, tam biega drugi. Ich jest tutaj dwóch. Tak, przenieśli dinozaury tutaj do Chin. Padnij wreszcie. Już jeden. Ło, było blisko. Jeden padł, drugi. Chodź tutaj. Padli. Jej. Już nie ma dinozaurów. Tak właśnie Lara Croft zabiła dinozaury. Ostatnie dinozaury wyginęły właśnie <laughs> przez nią. <laughs> Ups. Chwyć się tej drabinki i teraz długa wspinaczka w górę. W dół było szybko, ale w górę to potrwa. No, wspinaj się. Jezu, jak twój warkocz się buguje. Trzęsie. Musimy iść wyżej, bo tutaj już na górę nie wrócimy samą drogą. To tędy trzeba iść. Ja chyba sobie tu zapiszę. Tak na szybko. O kurde. Wiedziałem, że pajączki jeszcze będą. Długi zjazd w dół. Ui. <laughs> Tutaj dwa tygryski były. Tygrysków też już nie ma. Dobrze, teraz sobie idziemy. Wspaniałej bramy z naszego początkowej cutscenki.
Pardon me, if that was just your way of trying the doors for me.
<laughs> With a Tommy gun on my keyring.
Though not anymore, so after you.
Somehow, you don't behave like you got a monk's blood.
I understand that somehow is in my favor, so indulge me about the dagger. I'd be indebted with your life.
These doors are waiting for the right one, the right time to arrive, and then the dagger's blade will honor the hearts of those who believe. So unless you pledge your loyalty as well
And which one is that?
to the sins and fortunes of Marco Bartoli.
Perhaps not just yet, then. Aha, Gianni Bartelli, Via Caravelli, Venice.
I tak się kończy poziom Wielki Mur. Jeszcze tu wrócimy, ponieważ tu jest komnata z tym sztyletem, więc wrócimy tutaj pod koniec gry. A teraz udajemy się do Wenecji. Amo just o niej. Tak. Znikąd pojawiamy się w Wenecji. Nie ma tu żadnej cutscenki, to nie błąd, spokojnie. Co do tej właśnie scenki z panem mnichem jakimś, Lara myślała, że jest jednym z tych mnichów, którzy otworzą jej drogę do tego sztyletu, ale oczywiście nie. Sługus pana Marka Bartoliego, czyli tego pana z tym czarnym kaftaniku. A to jest jego symbol. Oni się tak oznaczają. I mówili, że on jest tym wybrańcem, który ma się przekuć tym nożem, sztyletem, nieważne. Tak. Tutaj będzie w Wenecji dużo pływanie, no bo wiecie, Wenecja zalana, no to wiadomo, pełno wody. Będzie trochę, będzie bardzo długo, dużo chodzenia i strzelania. No tutaj jest kryjówka tego Bartoliego.
Tego będzie pewnie dużo sługusów. Ale to już innym razem. Mam nadzieję, że się podobał odcinek. Pamiętajcie, zostawcie swoją opinię w komentarzu. I zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobał odcinek. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.